Dziecięco-Młodzieżowa Orkiestra Dęta przy Gminnym Centrum Kultury w Poniecu działa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Przez ten czas wykształciła setki młodych muzyków. Część z nich wykorzystała doświadczenie zdobyte w orkiestrze, by kontynuować edukację i karierę muzyczną, zarówno w szkołach muzycznych, jak i zawodowych orkiestrach. Działanie orkiestry zostało zauważone i docenione na arenie ogólnopolskiej. Decyzją ministra kultury i Dziedzictwa Narodowego Dziecięco-Młodzieżowa Orkiestra Dęta przy G C K w Poniecu została odznaczona honorową odznaką Zasłużony dla Kultury Polskiej. Orkiestrę tworzą dzieci i młodzież w wieku od dziewięciu do dwudziestu pięciu lat. Muzycy orkiestry uczęszczają na zajęcia indywidualne, próby orkiestry, uczą się repertuaru, biorą udział w konkursach, wyjeżdżają na koncerty, wyjazdy wypoczynkowe i integracyjne. W ponad trzydziestoletniej historii zespół zagrał wiele koncertów i odnosił sukcesy na arenie polskiej oraz międzynarodowej. Od kilku lat zespół organizuje koncerty noworoczne, cieszące się coraz większą popularnością. Najbliższego koncertu będzie można wysłuchać w sobotę piętnastego stycznia o godzinie piętnastej trzydzieści i dziewiętnastej w Gminnym Centrum Kultury w Poniecu, gdzie można nabyć bilety w cenie dwudziestu złotych.